Witam w drugim, prawie wakacyjnym odcinku lektury czy coś w tym stylu. Doczekaliście się, mam nadzieję, recenzji Okaleczonego Boga oraz Pyłu Snów. Co potem? Ja mówiłem o wielu planach. Część z nich oczywiście zostanie zrealizowana, ale nie obiecuję, że w najbliższym czasie. Po zakończeniu Okaleczonego Boga, jak w każde wakacje, wziąłem się za tutaj Roberta Jordana. Moim celem wakacyjnym zawsze jest chociaż przeczytanie jednej książki jego autorstwa, ze względu na to, że saga jest przeogromna. Ja o Robercie Jordanie już wspominałem wielokrotnie. Znaczy, może nie wielokrotnie, ale jednak troszeczkę już na jego temat tutaj Wam coś przedstawiłem. Dlaczego postanowiłem zrecenzować kolejny tom Triumf Chaosu? To jest, proszę Państwa, tom, już Wam mówię, tom szósty. Bardzo potężne tomiska, to chyba jest najgrubsze. 1300 bodajże stron. I teraz tak. Postanowiłem coś tam na temat tej książki powiedzieć ze względu na to, że widzę pewną różnicę pomiędzy Triumfem Chaosu oraz resztą części pisaną przez Stevena Eriksona. Konkretnie jest taka jedna wielka tak naprawdę różnica, o której powiem zaraz. Natomiast tak, poza oczywiście tym, że naprawdę akcja Steven Erikson, no przepraszam, Steven Erikson już przyzwyczajenia. Robert Jordan ma w sobie takie coś, że on bardzo lubi akcję przedłużać i tak naprawdę ludzie wychodzą, czy kończą czytać jego tomy z takim dużym niedosytem, bo tak naprawdę no, akcja się skończyła i czy ona poszła do góry, do przodu bardzo, no można byłoby się kłócić, prawda? W każdym razie tu też tak jest. Jeszcze nie skończyłem, jestem na 1000 stronie, ale postanowiłem jednak sobie tutaj coś już nagrać ze względu na to, że zanim to skończę, może minąć jakiś czas. Wiadomo, no, zaczął się rok szkolny, akademicki. Wszystko praktycznie się trzyma. To jakby te zawirowania damsko-męskie, bardzo dużo szczegółowości, co jest, ja wiem, że się troszeczkę powtarzam, ale jednak to są rzeczy, które warto przypomnieć. Bardzo dużo szczegółowości u Roberta Jordana. Oczywiście opisy wciąż są świetne, to jest pisarz, który zdecydowanie opisy ma na najwyższym poziomie. Natomiast dlaczego w ogóle postanowiłem coś powiedzieć? Proszę Państwa, moim zdaniem od Triumfu Chaosu, nie wiem ile tam jeszcze dokładnie tych tomów zostało, Co najmniej drugie tyle, czyli co najmniej 6. Wydaje mi się, że od Triumfu Chaosu coś zaczęło się w takim pisaniu, w takim ciągnięciu tej akcji dalej u Roberta Jordana zmieniać. Oczywiście na lepsze. Wydaje mi się, że nabiera troszeczkę powagi ta jego cała akcja. Nie mówię, że to jest na Bóg wie jakim poziomie, bo to jest wciąż Robert Jordan, więc nie wyobrażajmy sobie Bóg wie czego. Natomiast faktycznie widzę taką, jeżeli, no nie wiem, czy określenie dojrzałość będzie dobrym określeniem, bo chyba nie, no bo tutaj byśmy obrazili chyba Roberta Jordana, mówiąc, że stał się dojrzały dopiero w szóstym tomie. Natomiast widzę taką powagę, to się faktycznie dzieje, tak, to się staje tak powoli w tym tomie, w takim fantasy bardziej poważnym, bo tak naprawdę do tego tomu wiele na pewno, większość z Was, która czytała, jest w trakcie, przeczytała już być może Roberta Jordana, całą sagę Koła Czasu, podzieli moje zdanie, gdy powiem, że to jest troszeczkę taka fantastyka mało dziejąca się. W sensie, że wiemy, co się wydarzy, nie jest to akcja bardzo zawirowana, która trzyma w napięciu, postacie są takie kolorowe, takie jak z bajki dla dzieci. To jest moim zdaniem fantastyka, która naprawdę można ją polecić ludziom, którzy zaczynają swoją przygodę z fantastyką, bo jest taką typową fantastyką. Wykreowany wspaniały kolorowy świat, mnóstwo postaci, dobro, zło. Ludzie, gdy nie mają powiedziane stricte, kto jest dobry i zły, zaczynają się gubić. Tutaj obiecuję, że się nie zgubicie, tak? Ale faktycznie zaczyna nabierać takiej twardej ręki. Można powiedzieć to ująć metaforycznie, że pisząc poprzednie sobie tomy Robert Jordan bardziej miał taki lekki uścisk, lekko trzymał ten długopis, natomiast przy Triumfie Chaosu już troszeczkę, nie wiem, może ten tytuł go tak zmotywował, tak? Wymyślił taki tytuł i on go zmotywował, troszeczkę mocniej zacisnął ten długopis. I faktycznie, no takim bardziej, nie chcę mówić brutalnym językiem, bo bym zgrzeszył, natomiast taką zdecydowanie bardziej pewną ręką. I mam wrażenie, że od tego tomu, obym się nie mylił, od tego tomu może bardzo dużo się fajnych rzeczy wydarzyć. Taką mam nadzieję. I co? No tak naprawdę mam nadzieję, że tutaj będziemy jeszcze obserwować dużo fajnych akcji w Robercie Jordanie i całym Kole Czasu. Ja wciąż czytam, na pewno obejrzycie filmik Nie powiem, że wkrótce, ale obiecuję, że wstawię, jak już skończę czytać całe koło czasu, wstawię filmik, który będzie o tym traktować. No jakby nie patrzeć, tak chyba tak, no największa saga fantasy w historii. Nie znam wszystkich, ale znam się na tyle, żeby stwierdzić, że na pewno ścisła czołówka. Także jeszcze raz Triumf Chaosu. Ogólnie rzecz biorąc, naprawdę, jeżeli ktoś, bo przede wszystkim do tych ludzi kieruję tego typu nagrania, jeżeli ktoś jest na, nie wiem, na etapie oczywiście Ognia Niebios, czy nawet Smoka Odrodzonego, to nie mówię, że z tomu na tom to się faktycznie dzieje, takie twarde pismo, bardziej zdecydowane, bardziej to wygląda. Jak ja sobie to po prostu wyobrażam, co się dzieje, wygląda to zupełnie inaczej niż to, co czytałem rok temu. O to mi przede wszystkim chodzi. Więc proszę się nie poddawać, jeżeli coś jest nie tak, ale chcecie przeczytać jednak, bo was interesuje, bo no ja ogólnie chcę poznać Roberta Jordana. Naprawdę uważam, że to jest pisarz, który ma bardzo dużo do zaoferowania, dlatego ja się nie poddam i ja to przeczytam. Prędzej czy później ja to przeczytam. Dziękuję za uwagę. Widzimy się, nie mam pojęcia kiedy, nie będę nic obiecywać, bo potem będziecie mieli pretensje. Także mogę obiecać jedynie tyle, że zobaczymy się jak tylko szybko los pozwoli, czas przede wszystkim. Najprawdopodobniej będzie to w okolicach albo przyszłego roku, początku, może jak będę mieć czas, albo wakacji. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.